Chodźcie bliżej, żebyście widzieli. Gardę siedzącą już robiliśmy po obozie, ale pokażę wam, jak do tego dojść z de la Rivy, tak? Mamy gościa, który zna wszystkie możliwe wyrzuty i tak dalej, kontrolę. Jeszcze jedna z możliwych ucieczek przed de la Rivą jest to, że on się zawsze cofać do tyłu. To nie będę czekał, żeby aż on mi zacznie uciekać, tylko zobaczcie, ja idę za nim, tak? Jeszcze raz, jesteśmy tu, idzie do tyłu, hop, hop, za nim. Opuszczam nogę na ziemię, ręką łapię się pod jego kolano, łapię się dobrze, jak mam kimono, złapać za kimono, a drugą dolną nogę, hop, stawiam mu na kolano. Bardzo mocna kontrola, tutaj co prawda jest mało kończeń, ale bardzo dużo sweepów. Tutaj odpycham plecy. Pa. Mamy to samo, co mieliśmy przedtem. Hop. Tak? Jeszcze raz. Czyli mamy tu, zerwałem, zerwałem, idę po de la Rivę, hop. Łapię Achillesa, tak? Łapię nogę, ale on się cofa. Idzie do tyłu, obydwoma nogami. Wie, co się dzieje. Nie będę się z nim tu siłował, bo szkoda mojej siły. Tylko nogę spuszczam na dół, hop. Kładę tu, hop. Jak noga mi została u góry, jest super. Mogę się złapać za kimono, jak nie mam kimona, po prostu mocno dociągam. Czyli się kontroluję, nie zostawiam mu tu głowy, bo mi jakieś duszenie pójdzie, bo coś, tak? Głowa lekko, barki troszkę wyżej, ręka schowana, tu kontroluję. I teraz popatrzcie, rękę dalej trzymam, nogę odpycham. Tak? Co się dzieje? Leci. Jesteśmy w tym, co byliśmy przedtem w technice. Czyli nogę trzymam i przechodzę. Jest, tak? Garda siedząca, tak zwana. Pokażę wam technikę, którą robiliśmy ostatnio. Chodź na drugą stronę. Hop. Hop. Idę tu, hop. Tak, jestem tu. Cofaj się. Ostatnio po obozie robiliśmy to samo. Nie wiem, czy pamiętacie. Hop. A ta noga szła tu. Hop. Pamiętacie to? To jeszcze było uchwyt za rękę i ściąganie do tyłu. Pamiętasz? Na obozie, nie? To jest dokładnie ta sama garda, tak? Ta sama możliwość. Jak już wycofię się, czyli złapiłem tą delarivę, złapałem tu, on mi się cofa cały do tyłu, tak? I ja zaczynam się dźwigać za nim. To nie będę go próbował naciągać, siłować się, bo szkoda siły. Puszczam nogę, hop, łapię, mam jedną tu możliwość rozpychania, rozciągania. Druga możliwość, noga na dół, przełożenie ręki, tak? Drugą stronę. Tu tych możliwości sweepów jest dużo. Bardzo fajna kontrola. Zwróćcie uwagę, chodźcie, zwróćcie uwagę, że jak od razu do niej pójdę.
Jak ja mam go tutaj złapanego, tak? Go tu kontroluję, mam mocny uchwyt jego kolana, który się zgina, ta noga jest z dołu zawinięta, tyłu mu dystansuję, to on tą nogą nie umie do tyłu, próbuj do tyłu, no nie umie się wycofać, tak? Tą nogą nie pójdzie do przodu, bo nie ma gdzie. Jak pójdzie do tyłu, to będzie dla niego jeszcze gorzej, bo się sam przewróci, tak? Sam się rozpłaśnie. Wróć powrotem. Tu jest bardzo fajna kontrola. Jeszcze jak mu rękę zabiorę, tak jak teraz, to tu mam bardzo dużą pole manewru. Albo mogę iść tu go naciągać, albo mogę przełożyć rękę. Hop, tak? I tu przełożyć sobie do drugiej ręki. Tu już w ogóle mogę tu przełożyć. I mogę dalej lecieć. W jedną, w drugą stronę, tak? Tych możliwości tu jest w gardzie siedzącej, jeżeli chodzi o możliwość kontroli przeciwnika, przetoczeń i tak dalej, ogrom, tak? Spróbujcie sobie to, co dzisiaj robiliśmy, czyli że naciągamy tą nogę, naciągamy tą rękę, kładziemy ją, tak? Tą z tą zawinięciem ręki robiliśmy po obozie, więc to było 2 tygodnie temu wałkowane. Raz, dwa, trzy.